Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam dość tajemniczą sprawę. Sprawę, w której niby wszystko wiadomo, ale wciąż nasuwa się pytanie, czy na pewno. Zapraszam do wysłuchania historii Joyce Vincent. Joyce urodziła się dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku w Hammersmith w Londynie. To właśnie do Wielkiej Brytanii się dzisiaj przeniesiemy i do tego kraju przenieśli się jej rodzice z Grenady. Jej matka pochodziła z Indii, a ojciec miał afrykańskie korzenie i pracował jako stolarz. Joyce miała cztery starsze siostry i tylko jedna z nich przyszła na świat już na Wyspach Brytyjskich. Nie wiemy niestety, czy dzieciństwo Joyce było szczęśliwe, czy też nie. Podejrzewam, że dorastając w wielodzietnej rodzinie imigrantów nie zawsze było jej łatwo. Jednak pewnie najbardziej traumatycznym wydarzeniem w jej dzieciństwie była śmierć matki, gdy miała zaledwie jedenaście lat. W dodatku, z tego co rozumiem, jej ojciec w tamtym momencie nie potrafił zapewnić jej odpowiedniego wsparcia emocjonalnego i wręcz całkowicie oddał się pracy. Dla niego również musiało być to bardzo trudne. W końcu został sam z piątką dzieci i być może tylko dzięki pracy był w stanie jakoś utrzymać się na powierzchni. W każdym razie wychowywaniem Joyce zajęły się jej starsze siostry. Joyce uczęszczała do szkół dla dziewcząt, ale przerwała naukę w wieku szesnastu lat, nie zdobywając kwalifikacji właściwie do żadnej pracy. Mimo to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, w wieku dwudziestu lat, rozpoczęła pracę jako sekretarka w firmie zajmującej się transportem kontenerów w londyńskim City. Była bardzo ambitna i nie zamierzała poprzestać na posadzie sekretarki. Jeszcze dwukrotnie zmieniała miejsce pracy, wiążąc swoją karierę z funduszami inwestycyjnymi, aż w końcu około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku zatrudniła się w dziale księgowym Ernst and Young. Szybko tam awansowała, była bardzo cenionym pracownikiem i zarabiała całkiem dobre pieniądze. Jej pracowitość dostrzegał również jej szef, który często nagradzał ją premiami. Chodziła nawet na lekcje poprawnej wymowy, które naprawdę dawały rewelacyjne efekty i podobno brzmiała, jakby była prezenterką w B B C. Wydawała się pełna życia i bardzo szczęśliwa. Wszyscy w firmie ją lubili. Byli więc w szoku, gdy nagle w dwa tysiące pierwszym roku, po czterech latach pracy, nagle złożyła wypowiedzenie. W dodatku niektórym powiedziała, że znalazła lepszą posadę, a innym, że wyjeżdża w podróż razem z dwudziestoma innymi osobami.
Przenieśmy się teraz pięć lat później, do dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące szóstego roku. Tego dnia do kawalerki w Wood Green zawitali komornicy, którzy przyszli przejąć mieszkanie. Zaległości w płaceniu czynszu były już dość spore i wynosiły prawie dwa tysiące pięćset funtów. Wielokrotnie domagano się zapłaty, jednak wszelkie prośby zostawały bez żadnej odpowiedzi. Gdy urzędnicy otworzyli drzwi mieszkania, zobaczyli coś, czego nie spodziewali się nawet w najgorszych koszmarach. Przy drzwiach piętrzyły się stosy nieotwartej korespondencji. Okno było częściowo otwarte, a na parapecie roiło się od robaków. Zlew z kolei był pełen nieumytych naczyń. Nie było to jednak najgorsze. Na kanapie znajdowało się ciało martwej kobiety. W tak zaawansowanym stopniu rozkładu, że został z niej już praktycznie sam szkielet. Grzejnik wciąż grzał, a telewizor był włączony na kanale B B C jeden. Obok kanapy leżały zapakowane prezenty gwiazdkowe, których zmarła kobieta nigdy nie zdążyła nikomu podarować, oraz jej torba na zakupy. W lodówce znajdowało się jedzenie z datami ważności na dwa tysiące trzeci rok, więc trzy lata wcześniej. Prawdopodobnie właśnie wtedy kobieta zmarła i od tego czasu nikt nie odkrył jej ciała. My już oczywiście wiemy, że znalezione ciało należało do trzydziestoośmioletniej Joyce Vincent, ale śledczy, którzy przybyli do mieszkania, musieli to dopiero ustalić. A zrobili to porównując dokumentację dentystyczną znalezionego szkieletu ze starym zdjęciem z wakacji, na którym się uśmiechała i które znaleziono w kawalerce. Ogrzewanie i telewizor wciąż działały, ponieważ rachunki były częściowo pokrywane przez fundację zajmującą się pomocą ofiarom przemocy. Żaden z sąsiadów jej nie znał i nie zdawał sobie nawet sprawy, że mieszkanie nie jest puste. Odgłosy telewizora łatwo zignorować w bloku, gdzie każdy z mieszkańców może akurat coś oglądać. Z żadnego z jej okien nie można było zajrzeć do jej mieszkania bezpośrednio z ulicy. Smród rozkładającego się ciała zwalano na śmietniki, które stały pod oknami Joyce. Myślę, że dużo tu pomogło też częściowo otwarte okno. Na osiedlu, na którym mieszkałam, znaleziono w zeszłym roku w jednym z mieszkań rozkładające się zwłoki, które leżały tam przez jakieś sześć miesięcy. Mężczyzna był już starszy, schorowany i nie miał żadnej bliskiej rodziny, która zainteresowałaby się brakiem kontaktu. W każdym razie żaden z sąsiadów również nie poczuł żadnego zapachu rozkładającego się ciała, właśnie przez to, że były tam uchylone okna, a ciało leżało tam przez całe gorące lato. Tak więc jak najbardziej jest to możliwe, że nikt nic nie poczuł.
Ale jak to się stało, że stosunkowo młoda kobieta leżała martwa w swoim mieszkaniu przez trzy lata i nikt nie zainteresował się jej zniknięciem? Przecież miała chłopaków, kolegów z pracy, pięć sióstr i ojca. Po zidentyfikowaniu szczątków jako Joyce, policja skontaktowała się z jej rodziną. Okazało się, że w pewnym momencie siostry po prostu straciły z nią kontakt. Posunęły się nawet do wynajęcia prywatnego detektywa, aby ją odnalazł, oraz kontaktowały się z Armią Zbawienia. Udało się nawet ustalić adres Joyce, ale niestety wtedy najprawdopodobniej już nie żyła. Nikt nie otwierał drzwi, a listy pozostawały bez odpowiedzi. Znaleziono je później zresztą razem z inną korespondencją, piętrzącą się pod drzwiami wejściowymi do mieszkania. Siostry założyły więc, że celowo zerwała z nimi kontakt i nie chce mieć z nimi nic wspólnego. Może była za coś na nie obrażona albo zła, mimo że przed jej zniknięciem nie doszło między nimi do żadnej awantury. Tak samo jednak nie chciała mieć nic wspólnego ze swoim ojcem, o którym opowiadała, że zmarł w dwa tysiące pierwszym roku, mimo że żył jeszcze do dwa tysiące czwartego. Pozostaje pytanie, co Joyce robiła od dwa tysiące pierwszego roku, gdy zwolniła się z pracy, do okolic gwiazdki dwa tysiące trzeciego roku, gdy najprawdopodobniej zmarła. Udało się ustalić, że wkrótce po odejściu z pracy spędziła trochę czasu w ośrodku dla ofiar przemocy domowej, a także przez jakiś czas pracowała jako pani sprzątająca pokoje hotelowe. Być może wstydziła się przed swoją rodziną tego, że w swoim mniemaniu tak nisko upadła. W końcu dzięki swojej własnej pracy i ambicji miała wcześniej bardzo dobrą posadę i mogła uznawać się za tak zwanego człowieka sukcesu. Od razu zaznaczę tutaj, że to nie jest moja opinia. To przecież żaden wstyd być ofiarą przemocy czy też sprzątać w hotelu. Ale ona mogła mieć takie odczucia. Mogła też nie kontaktować się ze swoją rodziną, ponieważ obawiała się, że mężczyzna, od którego odeszła, wyśledzi ją tam. Do mieszkania, w którym ostatecznie ją znaleziono, przeniosła się w lutym dwa tysiące trzeciego roku. Kawalerka ta służyła ofiarom przemocy i, jak już mówiłam, odpowiednia fundacja czy też organizacja pokrywała część rachunków. W listopadzie dwa tysiące trzeciego roku trafiła na dwa dni do szpitala po tym, jak wymiotowała krwią. Zanim zaczęły się wymioty, cierpiała na przewlekłe bóle brzucha. Zdiagnozowano u niej chorobę wrzodową.
Joyce opisywana była przez swoich znajomych jako osoba, która ucieka, gdy tylko na horyzoncie pojawiają się jakieś kłopoty. Zdecydowanie nie lubiła konfrontować się ze swoimi problemami. Przez to dość często zmieniała pracę czy mieszkania. Co więcej, zdecydowanie wolała polegać na dopiero co poznanych osobach niż na swojej własnej rodzinie. Nie potrafiła też zbudować własnego kręgu znajomych. Zamiast tego swoje życie towarzyskie budowała na znajomych z pracy, kolejnych chłopakach i ich znajomych, czy współlokatorach. A wiadomo, że wszystkie te znajomości szły w niepamięć przy każdej kolejnej zmianie pracy, mieszkania czy chłopaka. Mężczyzna, z którym spotykała się przez około trzy lata, powiedział, że tak naprawdę nigdy jej nie poznał. Stwierdził, że żałuje, że nie zadawał jej więcej pytań i nie poświęcił więcej czasu, żeby lepiej ją zrozumieć. Chodzili razem na tenisa, posłuchać muzyki klasycznej w operze, czy zjeść coś dobrego w restauracji. Nigdy nie poznał jej rodziny, co wydawało mu się trochę dziwne, ale nie drążył. Można więc wywnioskować, że Joyce była bardzo skryta, nawet w stosunku do osób, którym teoretycznie mogłaby powiedzieć wszystko, przed którymi nie powinna mieć żadnych sekretów. Z drugiej jednak strony, przez większość swojego życia pracowała, miała rodzinę, jakichś tam znajomych i nigdy nie była przez nikogo kojarzona z zażywaniem narkotyków czy jakichkolwiek problemów z prawem. Nie powinno więc być też tak, że umiera i przez lata nikt nie interesuje się jej zniknięciem. Tym bardziej, że w czasie swojej śmierci miała podobno chłopaka, ale niestety z tego co wiem, nigdy nie udało się ustalić jego nazwiska ani do niego dotrzeć. Ze względu na zbyt zaawansowany proces rozkładu ciała, sekcja zwłok była niemożliwa. Policjanci uznali jednak, że śmierć musiała nastąpić z przyczyn naturalnych i wykluczyli, że ktoś miał z nią coś wspólnego. Drzwi frontowe do mieszkania były zamknięte od wewnątrz na dwa zamki i nie znaleziono żadnych śladów włamania. Joyce cierpiała na astmę. Do tego w listopadzie dwa tysiące trzeciego roku zdiagnozowano u niej chorobę wrzodową. Uznano, że przyczyną jej śmierci była właśnie albo astma, albo choroba wrzodowa, albo obie połączone ze sobą. W każdym razie to również budzi cień wątpliwości. Wydaje się, że Joyce zmarła, znajdując się w dość zrelaksowanej pozycji, a gdyby doznała ataku astmy czy też bólów brzucha, to raczej powinna być jakoś zwinięta w kłębek czy coś podobnego. Powinna wtedy też raczej próbować szukać pomocy, a wydaje się, że nic takiego nie miało miejsca. Wyglądało to tak, jakby w pewnym momencie po prostu przestała oddychać i zmarła.
Historia Joyce zainspirowała Carol Morley do stworzenia filmu Dreams of Life. W dokumencie Carol wytropiła różne osoby, które znały Joyce i przeprowadziła z nimi wywiady. Kobieta została opisana jako piękna, inteligentna i bardzo ambitna. Niektórzy przypuszczali, że nie mają od niej żadnych wieści, ponieważ właśnie gdzieś tam jest i żyje swoim znacznie lepszym od ich życiem. I to już wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Wydaje się raczej, że śmierć w takich okolicznościach może spotkać jakąś starszą, schorowaną osobę, której bliska rodzina już zmarła i nikt się nią nie interesuje. A jednak coś takiego wydarzyło się w Londynie, trzydziestoośmioletniej kobiecie, która jeszcze dwa lata wcześniej uważana była przez wszystkich jako uosobienie sukcesu. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie o tej sprawie. Podzielcie się koniecznie swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. A tymczasem trzymajcie się bezpiecznie i do usłyszenia już niedługo.